Możesz myśleć, że robisz wszystko dobrze dla swoich włosów. Jesz zdrowo, bierzesz witaminy, może nawet używasz tych drogich szamponów, które poleciła ci córka. Ale co by było, gdybym powiedziała ci, że coś tak niewinnego, jak twoje poranne jagody, może po cichu działać przeciwko tobie? Polscy dermatolodzy i trycholodzy obserwują niepokojący wzór u Polek po pięćdziesiątce. Niewyjaśnione przerzedzanie włosów, które nie reaguje na typowe leczenie. Winowajca? To nie jest to, co jesz. To jest to, co jesz razem. I najgorsze jest to, że prawdopodobnie robisz to każdego dnia, nie zdając sobie sprawy ze szkód. W ciągu najbliższych kilku minut opowiem Ci o czterech połączeniach jagód, które polscy lekarze uważnie obserwują, ponieważ mogą sabotować Twoje włosy od środka. Ale nie martw się, podzielę się również czterema potężnymi połączeniami, które mogą pomóc naturalnie i bezpiecznie odwrócić sytuację. Jeśli zostaniesz ze mną do końca, odkryjesz to jedno połączenie, które wiodący polscy specjaliści od włosów mówią, że robi największą różnicę dla kobiet w wieku sześćdziesięciu do siedemdziesięciu lat i więcej. Zanim się w to zagłębimy, zrób mi przysługę. Kliknij ten przycisk like i zostaw komentarz, mówiąc mi swój wiek. Budujemy społeczność kobiet, które odmawiają zaakceptowania przerzedzania włosów jako po prostu części starzenia się. I chcę Cię usłyszeć. Teraz porozmawiajmy najpierw o dobrych wiadomościach, ponieważ chcę, żebyś czuła się silna, a nie przestraszona. Istnieją proste, codzienne pary pokarmowe, które mogą faktycznie wspierać Twoje włosy wraz z wiekiem. To nie są cudowne leki i nie obiecuję, że obudzisz się z włosami, które miałaś w wieku trzydziestu lat. Ale to, co mówię, to że polskie badania medyczne przeprowadzone na głównych uniwersytetach wykazały, że pewne kombinacje składników odżywczych współpracują, aby odżywiać skórę głowy, wzmacniać łodygi włosów i zmniejszać wypadanie, które tak wiele kobiet doświadcza po menopauzie. Zacznijmy więc od numeru cztery. Numer cztery to jagody z nasionami, konkretnie nasiona dyni, siemię lniane lub nasiona chia. Prawdopodobnie słyszałaś, że nasiona są zdrowe, ale czy wiesz, dlaczego są szczególnie dobre dla Twoich włosów? Sprowadza się to do dwóch kluczowych składników odżywczych, cynku i kwasów tłuszczowych omega trzy. Cynk to coś, czego Twoje ciało potrzebuje, aby Twoje mieszki włosowe działały prawidłowo. Bez wystarczającej ilości cynku Twoje mieszki mogą faktycznie się kurczyć, a to oznacza cieńsze, słabsze włosy. Omega trzy z drugiej strony pomagają zmniejszyć stan zapalny w skórze głowy.
Stan zapalny jest jednym z tych niewidzialnych problemów, które po cichu uszkadzają korzenie włosów w czasie, zwłaszcza gdy się starzejemy. Kiedy łączysz jagody z nasionami, otrzymujesz witaminę C z jagód, która pomaga Twojemu ciału efektywniej wchłaniać żelazo i cynk z nasion. Jest to szczególnie ważne dla kobiet przechodzących lub po menopauzie, ponieważ zmiany hormonalne mogą sprawić, że Twoje ciało będzie mniej efektywne w utrzymywaniu tych składników odżywczych. Prosta przekąska z borówek z łyżką zmielonego siemienia lnianego lub garścią nasion dyni może naprawdę zrobić różnicę. Nie tylko jesz zdrowo, jesz mądrze. Polscy lekarze, którzy specjalizują się w zdrowiu kobiet, często polecają to połączenie swoim pacjentkom, które skarżą się na włosy, które czują się cienkie lub łatwo się łamią. Nasiona dostarczają elementów budulcowych, których Twoje włosy potrzebują, a jagody pomagają Twojemu ciału faktycznie wykorzystać te elementy budulcowe. To jak posiadanie najlepszych matełów budowlanych, ale także posiadanie odpowiednich narzędzi, aby je złożyć. Możesz posypać nasionami jagody, zmiksować je w smoothie lub po prostu zjeść obok siebie jako przekąskę. Kluczem jest konsekwencja. Jedzenie tego połączenia raz nie da wiele, ale uczynienie go regularną częścią Twojej rutyny, może trzy lub cztery razy w tygodniu, może zacząć dawać zauważalną różnicę w ciągu kilku miesięcy. Ale tak jak pomocne jest to połączenie, następne jest jeszcze ważniejsze dla kobiet zaniepokojonych siłą włosów. Będziesz chciała to usłyszeć. Numer trzy to jagody z płatkami owsianymi. Teraz wiem, że owsianka może brzmieć nudno, ale wysłuchaj mnie. Płatki owsiane zawierają coś, co nazywa się krzemionką, która jest mineralem śladowym, o którym większość ludzi nie myśli. Krzemionka pomaga Twojemu ciału wytwarzać kolagen, a kolagen jest tym, co utrzymuje Twoje włosy silne i elastyczne. Bez wystarczającej ilości kolagenu Twoje włosy stają się kruche i łatwo się łamią. Płatki owsiane zapewniają również stałe źródło żelaza, które jest krytyczne dla wzrostu włosów. Niedobór żelaza jest jedną z najczęstszych przyczyn wypadania włosów u starszych kobiet i często jest pomijany, ponieważ objawy są subtelne. Możesz czuć się trochę bardziej zmęczona niż zwykle lub możesz zauważyć, że twoje włosy bardziej wypadają pod prysznicem, ale nie łączysz kropek. Kiedy jesz jagody z płatkami owsianymi, witaminę C w jagodach pomaga twojemu ciału znacznie efektywniej wchłaniać to żelazo. Inną zaletą owsa jest to, że uwalniają glukozę powoli do krwioobiegu. To ma znaczenie, ponieważ skoki poziomu cukru we krwi mogą faktycznie uszkodzić drobne naczynia krwionośne, które karmią twoje mieszki włosowe.
Z czasem słaby przepływ krwi do skóry głowy oznacza słabszy wzrost włosów. Więc miska owsianki z góry świeżymi truskawkami lub borówkami to nie tylko miłe śniadanie. To posiłek, który aktywnie wspiera zdrowie Twoich włosów. To jest rodzaj połączenia, które polscy lekarze często polecają swoim pacjentkom, które radzą sobie z przerzedzaniem włosów związanym z wiekiem. Możesz użyć owsa grubego, płatków owsianych lub nawet owsianki błyskawicznej, jeśli to masz pod ręką. Ważne jest, aby unikać aromatyzowanych saszetek, które są obciążone cukrem, ponieważ ten cukier będzie działał przeciwko korzyściom jagód i owsa. Zamiast tego ugotuj zwykły owies i dodaj świeże lub mrożone jagody na górze. Możesz dodać odrobinę miodu, jeśli potrzebujesz odrobiny słodyczy, ale trzymaj to minimalnie. Wiele kobiet uważa, że gdy przyzwyczają się do tego śniadania, faktycznie zaczynają go pragnąć, ponieważ utrzymuje je pełne i energiczne przez cały poranek. A z czasem zauważają, że ich włosy czują się silniejsze i wyglądają zdrowiej. Ale podczas gdy to połączenie jest doskonałe dla siły, następna kombinacja koncentruje się na czymś jeszcze bardziej fundamentalnym dla zdrowych włosów. Zostań ze mną. Numer dwa to jagody z orzechami, szczególnie migdałami i orzechami włoskimi. To tutaj sprawy stają się naprawdę interesujące. Jagody są obładowane witaminą C, która jest potężnym przeciwutleniaczem. Orzechy, szczególnie migdały i orzechy włoskie, są bogate w witaminę E. Kiedy jesz te dwa razem, pracują jako zespół, aby poprawić krążenie krwi w skórze głowy. Dobre krążenie to wszystko, jeśli chodzi o wzrost włosów. Twoje mieszki włosowe potrzebują stałego dopływu tlenu i składników odżywczych dostarczanych przez krew. Jeśli to krążenie zwalnia, co naturalnie dzieje się wraz z wiekiem, twoje mieszki nie dostają tego, czego potrzebują i twoje włosy zaczynają się przerzedzać. Witamina C i witamina E razem pomagają utrzymać te naczynia krwionośne zdrowe i otwarte. Chronią również skórę głowy przed czymś, co nazywa się stresem oksydacyjnym, który jest zasadniczo uszkodzeniem przez wolne rodniki. Wolne rodniki to niestabilne cząsteczki, które atakują zdrowe komórki, a twoja skóra głowy jest szczególnie podatna na tego rodzaju uszkodzenia, ponieważ jest narażona na środowisko każdego dnia. Ekspozycja na słońce, zanieczyszczenie, a nawet chemikalia w niektórych produktach do włosów mogą tworzyć wolne rodniki. Kiedy regularnie jesz jagody z garścią orzechów, dajesz swojej skórze głowy narzędzia, których potrzebuje do naprawy i ochrony. To jeden z tych prostych nawyków, który nie wydaje się robić wiele w tej chwili, ale przez tygodnie i miesiące sumuje się.
Wiele kobiet, które przyjmują to połączenie, zauważa, że ich włosy wyglądają bardziej błyszczące i czują się grubsze w dotyku. Orzechy włoskie są szczególnie dobre, ponieważ zawierają również kwasy tłuszczowe omega trzy, o których mówiliśmy wcześniej. Migdały są doskonałe, ponieważ są bogate w biotynę, która jest kolejnym składnikiem odżywczym, który wspiera zdrowie włosów. Nie potrzebujesz dużo. Tylko mała garść orzechów z półfiliżanką jagód robi idealną przekąskę. Możesz je zjeść po południu, gdy twoja energia spada, lub możesz je spakować w małym pojemniku, aby zabrać ze sobą, gdy jesteś na zakupach. Wygoda tego połączenia jest częścią tego, co czyni je tak skutecznym. Łatwo się tego trzymać, ponieważ nie wymaga przygotowania i gotowania, ale tak potężne jak to połączenie jest dla krążenia i ochrony, jest jedno połączenie, które stoi ponad wszystkimi innymi dla odbudowy siły włosów od wewnątrz. To jest to, co absolutnie musisz wiedzieć. Numer jeden to jagody z owocami cytrusowymi, takimi jak pomarańcze, grapefruity lub nawet wyciskanie cytryny. To może brzmieć zbyt soon, aby być skutecznym, ale w rzeczywistości jest poparte solidną nauką, która była badana w polskich placówkach badań medycznych przez dziesięciolecia. Oto dlaczego to działa. Owoce cytrusowe są wypełnione witaminą C, nawet bardziej niż same jagody. Kiedy łączysz dwa produkty bogate w witaminę C, tworzysz środowisko w swoim Sky, które super ładido wchłanianie żelaza. Żelazo jest przechowywane w tkankach twojego ciała, ale nie zawsze jest łatwe dla twojego ciała, aby je wyciągnąć i użyć, zwłaszcza gdy się starzesz. Witamin C to zmienia, przekształca żelazo w formę, którą twoje ciało może szybko i efektywnie wchłonąć. Dla kobiet po sześćdziesiątce jest to niezwykle ważne, ponieważ poziomy żelaza często spadają z powodu zmian w diecie, trawieniu i poziomach hormonów. Niskie żelazo nie tylko sprawia, że jesteś zmęczona, bezpośrednio wpływa na wzrost włosów. Twoje mieszki włosowe potrzebują żelaza, aby pozostać w aktywnej fazie wzrostu. Bez tego przechodzą w stan uśpienia i zaczynasz widzieć więcej wypadających włosów niż odrastających. Ale jest inna korzyść z tego połączenia, która jest jeszcze bardziej ekscytująca. Owoce cytrusowe pomagają Twojemu ciału wytwarzać kolagen. Kolagen to białko, które tworzy strukturę Twoich włosów.
Wraz z wiekiem produkcja kolagenu naturalnie spada, dlatego włosy mogą zacząć czuć się cienkie, słabe i bez życia. Jedząc jagody z cytrusami regularnie, dajesz swojemu ciału surowe mateły, których potrzebuje, aby odbudować ten kolagen od wewnątrz. To nie jest szybka naprawa. Nie zobaczysz wyników z dnia na dzień, ale wiele kobiet, które trzymają się tego nawyku, zgłasza zauważenie silniejszych, zdrowszych włosów w ciągu kilku miesięcy. Polscy dermatolodzy często wskazują na to połączenie jako jedną z najskuteczniejszych strategii dietetycznych dla starzejących się kobiet, które chcą wspierać swoje włosy bez uciekania się do leków lub drogich zabiegów. To naturalne, to bezpieczne, and to coś, as możesz zacząć robić dzisiaj. Możesz zrobić prostą sałatkę owocową z jagód, segmentów pomarańczy i wyciśnięcia świeżego soku z cytryny. Możesz dodać te owoce do smoothie. Możesz nawet po prostu zjeść miskę jagód i podążyć za nią pomarańczą jako przekąskę w środku poranka. Chodzi o to, aby dostać je do swojego ciała w tym samym czasie, aby mogły współpracować. To połączenie jest szczególnie pomocne dla kobiet, którym powiedziano przez lekarza, że ich poziomy żelaza są po niższej stronie, ale nie na tyle niskie, aby wymagać suplementów. Strategie oparte na żywności, takie jak ta, często mogą naturalnie podnieść te poziomy w czasie. Teraz żałuję, że mogłabym się tu zatrzymać i zostawić Cię tylko z dobrymi wiadomościami, ale oto prawda. Jeśli parzysz swoje jagody z niewłaściwymi pokarmami, możesz cofać cały ten postęp. W rzeczywistości możesz pogorszyć sytuację swoich włosów, nawet o tym nie wiedząc. To, co zamierzam Ci teraz powiedzieć, to coś, co polscy lekarze widzą cały czas w swoich praktykach, szczególnie wśród kobiet, które są sfrustrowane, ponieważ nic nie wydaje się działać na ich włosy. Te kombinacje nie zatrują Cię ani nie sprawią, że zachorujesz, ale po cichu zakłócają składniki odżywcze, których Twoje włosy potrzebują, aby prosperować. A pierwsza jest tak powszechna, że prawdopodobnie zrobiłaś to dzisiaj. Numer cztery na liście kombinacji jagód, które nie są dobre dla Twoich włosów, to jagody z mlekiem lub słodzonym jogurtem. Wiem, że to brzmi nieszkodliwie. W rzeczywistości prawdopodobnie całe życie mówiono Ci, że nabiał jest dla Ciebie dobry. I na wiele sposobów jest. Ale another problem. Jeśli chodzi o Twoje włosy, mleko i jogurt, zwłaszcza słodzone rodzaje, zawierają dużo wapnia. Wapń jest świetny dla Twoich kości, ale ma wadę. Blokuje wchłanianie żelaza. Pamiętasz, jak ważne jest żelazo dla Twoich włosów? Kiedy jesz jagody z nabiałem, wapń wiąże się z żelazem w układzie trawiennym i zapobiega jego przyjęciu przez Twoje ciało.
Jest to szczególnie problematyczne dla kobiet po pięćdziesiątce, ponieważ Twoje ciało jest już mniej efektywne w wchłanianiu żelaza. Możesz jeść pokarmy bogate w żelazo i nadal mieć niskie poziomy z powodu sposobu, w jaki je łączysz. A jeśli jogurt jest słodzony, jest inny problem. Cukier powoduje, że poziom cukru we krwi skacze, co wywołuje stan zapalny w całym sky, w tym w skórze głowy. Stan zapalny uszkadza mieszki włosowe w czasie, czyniąc je słabymi i bardziej skłonnymi do wypadania. To nie oznacza, że nigdy więcej nie możesz mieć koktajlu jagodowego z jogurtem, ale jeśli radzisz sobie z przerzedzaniem lub wypadaniem włosów, warto przemyśleć, jak często robisz to połączenie. Może spróbuj jagód z niesłodzonym mlekiem migdałowym zamiast tego lub jedz swoje jagody same jako przekąskę. Niektóre kobiety przechodzą na jogurt kokosowy lub jogurt na bazie owsa i znajdują, że to działa lepiej dla nich. Kluczem jest oddzielenie pokarmów bogatych w wapń od pokarmów bogatych w żelazo o co najmniej dwie godziny. Więc jeśli masz jogurt na śniadanie, poczekaj do środka poranka, aby mieć swoje jagody lub odwrotnie. Brzmi to jak mała rzecz, ale dla kobiet, których włosy już mają trudności, te małe dostosowania mogą zrobić zaskakująco dużą różnicę. Ale to następne połączenie jest jeszcze bardziej szkodliwe i kryje się na widoku w wielu produktach sprzedawanych jako zdrowe. Number trzy to jagody z rafinowanym cukrem lub słodkimi syropami. Pomyśl o jagodowych naleśnikach polanych syropem, jagodowych muffinach lub nawet jagodach wmieszanych w słodzoną owsiankę. To są pokarmy, które czują się zdrowe, ale w rzeczywistości narażają twoje włosy na kłopoty. Kiedy jesz rafinowany cukier, poziom cukru we krwi gwałtownie skacze. Ten skok powoduje reakcję łańcuchową w twoim sky. Po pierwsze, zwiększa stan zapalny. Przewlekły stan zapalny jest powiązany ze stanem zwanym miniaturyzacją mieszków włosowych, który jest terminem medycznym dla mieszków kurczących się i produkujących cieńsze, słabsze włosy. Po drugie, wysoki poziom cukru we krwi zakłóca krążenie do skóry głowy. Twoje ciało priorytetyzuje wysyłanie krwi do swoich istotnych narządów, a twoja skóra głowy dostaje mniej. Z czasem słabe krążenie oznacza, że twoje mieszki włosowe nie dostają wystarczającej ilości tlenu i składników odżywczych i zaczynają słabnąć. Po trzecie, cukier promuje coś zwanego glikacją, która jest procesem, w którym cząsteczki cukru przyłączają się do białek w twoim sky. Jednym z tych białek jest keratyna, która tworzy twoje włosy.
Kiedy keratyna zostaje glikowana, Twoje włosy tracą elastyczność i siłę. Staje się krucha, łatwo się łamie i wygląda matowo. To jest powolny proces, więc nie zauważysz, że się dzieje z dnia na dzień. Ale przez miesiące i can szkody sumują się. Polskie badania przeprowadzone na uniwersytetach badających starzenie się i odżywianie wykazały, że kobiety, które spożywają duże ilości dodanego cukru, mają tendencję do większego przerzedzania i łamania włosów niż te, które go ograniczają. Jeśli kochasz jagody, jedz je świeże lub mrożone bez dodatku słodzików. Niech ich naturalna słodycz będzie wystarczająca. Jeśli jesteś przyzwyczajona do słodkich rzeczy, a zwykłe jagody wydają się zbyt kwaśne, spróbuj dodać odrobinę stevii lub słodzika z owoców mnicha, które nie powodują tego samego skoku poziomu cukru we krwi. Lub wymieszaj swoje jagody z naturalnie słodkimi pokarmami, takimi jak banany lub daktyle, które zapewniają słodycz wraz z błonnikiem, który spowalnia wchłanianie cukru. Twoje włosy ci podziękują. Ale tak zły jak cukier jest, następna kombinacja jest jeszcze gorsza, ponieważ nie tylko blokuje składniki odżywcze, ale aktywnie je wyczerpuje z Twojego ciała. Numer dwa to jagody z alkoholem, szczególnie winem lub koktajlami. Teraz nie jestem tutaj, aby powiedzieć Ci, że nigdy nie możesz mieć kieliszka wina ze swoim deserem jagodowym. Ale jeśli martwisz się o swoje włosy, musisz zrozumieć, co alkohol robi w Twoim sky. Po pierwsze, alkohol zmniejsza zdolność Twojego ciała do wchłaniania cynku i witamin B. Cynk, jak wspomniałam wcześniej, jest niezbędny do utrzymania zdrowych mieszków włosowych. Witaminy B, szczególnie biotyna i B dwanaście, są krytyczne dla wzrostu i siły włosów. Kiedy pijesz alkohol, Twoja wątroba musi pracować w nadgodzinach, aby go przetworzyć. I to ciągnie zasoby z innych funkcji, w tym wchłaniania składników odżywczych. Po drugie, alkohol jest moczopędny, co oznacza, że powoduje utratę wody. Odwodnienie wpływa na całe ciało, ale mocno uderza w skórę głowy i łodygę włosa. Twoja skóra głowy musi pozostać nawilżona, aby produkować zdrowe włosy, a twoja łodyga włosa potrzebuje wody, aby utrzymać swoją elastyczność. Kiedy jesteś odwodniona, twoje włosy stają się suche, kruche i podatne na łamanie. Po trzecie, i to jest część, której wiele kobiet nie zdaje sobie sprawy, alkohol jest częstym wyzwalaczem dla nagłych epizodów wypadania.
Polscy dermatolodzy często widzą kobiety w wieku sześćdziesięciu i siedemdziesięciu lat, które doświadczają fali wypadania włosów i nie mogą dowiedzieć się dlaczego. Kiedy zagłębiają się w nawyki pacjentek, często znajdują, że kobieta piła trochę więcej wina niż zwykle, może aby się zrelaksować wieczorami lub towarzysko. To regularne spożycie alkoholu po cichu wyczerpuje składniki odżywcze, których jej włosy potrzebują, a po kilku miesiącach zaczyna się wypadanie. Nazywa się to telogenowym oddziaływaniem i jest formą tymczasowej utraty włosów, która ma miejsce, gdy duża liczba mieszków włosowych nagle wchodzi w fazę spoczynku w tym samym czasie. Dobra wiadomość jest taka, że jeśli ograniczysz alkohol i skupisz się na lepszym odżywianiu, twoje włosy mogą się odzyskać. Ale to wymaga czasu, zwykle kilka miesięcy. I w tym czasie musisz być cierpliwa i konsekwentna. Jeśli lubisz wino, spróbuj ograniczyć je do specjalnych okazji i pić dużo wody, aby zrównoważyć odwodnienie. Niektóre kobiety znajdują, że przejście na tylko jeden kieliszek w weekend zamiast kieliszka każdego wieczoru robi ogromną różnicę w tym, jak ich włosy wyglądają i czują się. Twoje ciało ma niezwykłą zdolność do uzdrawiania się, gdy dajesz mu odpowiednie wsparcie. Ale jest jeszcze jedna kombinacja, o której muszę Ci powiedzieć. I ta jest najbardziej podstępna, ponieważ jest ukryta w tak wielu pokarmach, które wydają się niewinne. Numer jeden na liście kombinacji jagód, które nie są dobre dla Twoich włosów, to jagody z wysoko przetworzonymi ziarnami, takimi jak ciastka, biały chleb lub słodzone płatki śniadaniowe. To jest kombajn, o której polscy lekarze mówią, że widzą najczęściej u kobiet zmagających się z niewyjaśnionym przerzedzaniem włosów. Oto dlaczego jest to tak szkodliwe. Przetworzone zboża są pozbawione błonnika, witamin i minerałów. To, co zostało, to głównie skrobia, którą twoje ciało szybko przekształca w cukier. Ten cukier powoduje wszystkie problemy, o których już mówiłam, stan zapalny, słabe krążenie i glikację. Ale dzieje się tu coś jeszcze, co jest jeszcze bardziej niepokojące. Kiedy jesz jagody z przetworzonymi ziarnami, rafinowane węglowodany faktycznie blokują przeciwutleniacze w jagodach przed wykonywaniem ich pracy. Jagody są pełne związków zwanych polifenolami, które są potężnymi przeciwutleniaczami, które chronią twoje komórki przed uszkodzeniem. Ale przetworzone zboża zakłócają zdolność twojego ciała do wchłaniania and używania tych polifenoli. Więc jesz coś zdrowego, ale nie dostajesz pełnej korzyści. Z czasem to połączenie promote również coś zwanego glikacją, którą wspomniałam wcześniej. Glikacja to kiedy cząsteczki cukru przyłączają się do białek w twoim sky, w tym keratyny w twoich włosach. Gdy keratyna jest glikowana, staje się sztywna i krucha.
Twoją tracą swoją naturalną elastyczność, co oznacza, że łamią się łatwiej i nie rosną tak długo. Dla kobiet po sześćdziesiątce jest to ogromny problem, ponieważ twoje włosy są już bardziej delikatne z powodu zmian hormonalnych. Dodanie glikacji na to jest jak wlewanie benzyny na ogień. Rozwiązanie jest proste, ale wymaga zmiany w sposobie myślenia o śniadaniu i przekąskach. Zamiast jagodowych muffinów lub jagodowych tostów z dżemem, spróbuj jagód z owsianką, orzechami lub nasionami. Zamiast jagodowego ciasta miej świeże jagody same lub z garścią migdałów. Te małe zmiany usuwają przetworzone zboża z równania i pozwalają jagódom robić to, co mają robić. Odżywiać Twoje ciało i wspierać Twoje włosy. To jest rodzaj praktycznej, realistycznej rady, którą polscy lekarze dają swoim pacjentkom każdego dnia. I to działa. Nie jest glamour, nie obiecuje natychmiastowych rezultatów, ale jest oparte na prawdziwej nauce i prawdziwych wynikach, których kobiety doświadczyły. Wiele kobiet uważa, że kiedy wykluczają przetworzone zboża i skupiają się na pełnych pokarmach, nie tylko widzą poprawę w swoich włosach, ale także w swoich poziomach energii, trawieniu, a nawet nastroju. Wszystko w Twoim sky jest połączone, a kiedy wspierasz jedną część, często wspierasz cały system. Więc pozwól, że to wszystko dla Ciebie połączę. Two things to do without any cosmetic care. To okno na Twoje ogólne zdrowie. Pokarmy, które jesz i szczególnie jak je łączysz, mają bezpośredni wpływ na to, czy Twoje włosy prosperują, czy mają trudności. Cztery dobre kombinacje, które podzieliłam się: jagody z nasionami, jagody z owsem, jagody z orzechami i jagody z cytrusami, są proste, przystępne cenowo i poparte polskimi badaniami medycznymi. Wspierają krążenie, produkcję kolagenu i wchłanianie składników odżywczych. Wszystkie z nich są krytyczne dla zdrowych włosów, gdy się starzesz. Cztery combinations of uniknięcia: jagody z nabiałem, jagody z cukrem, jagody z alkoholem i jagody z przetworzonymi ziarnami nie zranią cię krótkoterminowo, ale po cichu podważają zdrowie twoich włosów w czasie, blokując składniki odżywcze, zwiększając stan zapalny i uszkadzając strukturę twoich włosów. Najlepsza część jest taka, że nie musisz wprowadzać drastycznych zmian ani wydawać dużo pieniędzy. Musisz tylko być trochę bardziej intencjonalna w tym, co jesz i jak łączysz swoje pokarmy.
A jeśli zastanawiasz się, od której kombinacji zacząć, powiedziałabym: idź z jagodami i cytrusami. To do this, do not forget to use the method to ensure that the product is ready for use. A to są dwie rzeczy, które robią największą różnicę dla starzejących się włosów. Możesz zacząć jutro rano od miski mieszanych jagód i pomarańczy. To wszystko. Żadnego specjalnego sprzętu, żadnych skomplikowanych przepisów, po prostu prawdziwe jedzenie pracujące razem, jak natura zamierzała. Chcę również wspomnieć, że podczas gdy kombinacje żywności są niezwykle ważne, są tylko jednym elementem układanki. Inne czynniki, takie jak stres, sen i nawodnienie, również odgrywają rolę w zdrowiu Twoich włosów. Ale jedzenie jest czymś, co możesz kontrolować trzy razy dziennie, każdego dnia. I konsekwentne wybory sumują się do prawdziwej zmiany w czasie. Bądź cierpliwa wobec siebie i wobec procesu. Włosy rosną powoli, około pół centymetra na miesiąc. Więc nawet gdy robisz wszystko dobrze, zajmuje to czas, aby zobaczyć wyniki. Ale ufaj, że każdy zdrowy posiłek, każda dobra kombinacja żywności jest inwestycją w przyszłość Twoich włosów. Czasami najprostsza informacja ma największy wpływ i możesz dawać jej dokładny element układanki, którego jej brakuje. Dziękuję za oglądanie i zobaczę Cię w następnym filmie, gdzie porozmawiamy o jednym niedoborze witaminy, który polscy lekarze mówią, że jest odpowiedzialny za większą utratę włosów u starszych kobiet niż cokolwiek innego. Nie będziesz chciała tego przegapić.